Hej, cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagramy sobie filmik. Otworzymy sobie dwie saszetki. Więc przechodzimy do otwierania saszetek. Tutaj sobie pierwszą otworzę. Yy... Halstenberg z Niemiec. Batuszaj z Belgii. No, cały czas te karty, co ostatnio wpadły. Koufar z Czech. Rose z Danii. Mertens z Belgii. Teraz coraz więcej powtórek wpada. Schick z Czech. Pickford z Anglii i Brekalo z Chorwacji. Więc teraz druga saszetka. Mm. Inow z Rosji. Jaremczuk z Ukrainy. Karta mi spadła. Promes z Holandii. Florenzi z Italii. Arajuuri z Finlandii. Walker z Anglii. Szyk z Czech i Brekalo. No kolejna karta taka sama w dzisiejszej saszetce, niestety. Więc to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, jak wam się film spodobał. Zostawcie subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Cześć!